A, ktoś mi wziął iron mieczyk.
Chomik za mną, bij go! Bij go dupą!
Kogo?
Trzyj go dupą!
<laughs> Ej.
No nie mogę go bić!
Ja też nie mogę.
No bij go!
No nie <laughs> mogę, lagi są. On żyje.
Zabiłeś! Ja go zabiłem. Uhu, pierwszy kill dla mnie.
Yeah.
Spokojnie. Spokojnie, jak na wojnie, tu pierdolnie, tam pierdolnie i znów spokojnie.
Kotek, zobacz, kotek, zobacz jak...
O mój Boże, jaki on słodki, dajmy dwa złote i niech wypieprza. Wiesz, że ja nie lubię kotów. Motherfucker.
Tam jest skrzynka.
Jak multi gameplay guj nagrywał.
Siemanko.
Fuck.
Dobra, słuchaj. Dobrze, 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 nie. Musisz to wygrać, nie.
<laughs> Nie pomagasz. Okej, bro.
Bro.
Bro, bro guys. Nie pomagasz mi prytaniem.
Jesteśmy na wizji.
No mógłbyś.
Ja wiem, jak ci mogę pomóc.
No jak?
Dajesz, dajesz.
Co ja bym bez ciebie zrobił? Twa pomoc jest iście nieoceniona. I chociaż mów, zacznij jakąś rozmowę, a nie, że ja tutaj chodzę i nic nie robię.
To czekaj, ciekawy temat na rozmowę.
<clears throat>
No jaki może być?
Nie wiem, poszukaj w Google.
Dobra.
<clears throat> Znaczy, ja bym bardzo chętnie porozmawiał o nauczycielach, ale znając, że w naszej szkole jest tyle kapusi, bo już tyle spraw z tym było, to wolę jednak nie zaczynać.
Ciii, bo ktoś to ogląda. Ciii.
Ktoś tam napisał fotel bujany z kartką bujaj się i różową taczkę, o. No, dwie takie sieroty życiowe, o.
Ci.
Biją się w kiblu. Nie.
Aha, ale nie! Ojej, tylko Chuck Norris widział, jak witają się papieże.
Pam, pam, pam. Teraz to już każdy śmiertelnik mógł zobaczyć. Ty, normalnie się czuję jak na grzybobraniu.
Grzybki, dubstepingi.
Place. Pu, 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 moja.
Nie śpiewaj dubstepu.
Cycki.
Przepraszamy za błąd.
Cycki te. Wyspa cycków. Admin YouTube ma sojusz z Gracjan.
Wybierz młodego protagonistę płci męskiej. Usuń rodziców, niech mieszka z wujkiem albo ciocią. Wprowadź starego i mądrego mentora. Dodaj trochę niepotrzebnych przedmiotów. I czarny charakter, który będzie chciał przejąć władzę nad wszystkim. No i na końcu dodaj postać, która będzie dążyła do odkupienia.
Kevin sam w domu.
Nie, nie, nie. To bardziej z przygodówek. No Władca Pierścieni, Harry Potter i niech moc będzie z tobą.
Sasha Grey i przyjaciele. Gwiezdne Wojny.
Star Wars.
Star Wars. Takie bardzo epickie, że ktoś u mnie w kuchni chodzi. Zacznie śpiewać dubstep.
Dobrze.
Nie będę nas katował.
Look, I'm your fucking father. You can kiss my ass, bitches. Łotwinami? Nie, z Łotwy jak się nazywają? Łotwini?
Nie wiem, Łotwianie.
Nie, ja się do poziomu Łotwinów nie będę zniżał. Bo będę się bawił z tym dźwiękiem.
No w sumie racja. A, czyli więc to chyba <laughs> właśnie ktoś do niego przyszedł i dlatego wyciszył. A więc tak, no możemy go teraz obgadywać.
Haha, not today, bitches.
Jednak jest szybszy.
Mam iść po Sprite'a, bo leży w piaskownicy w śniegu, żeby nie zamarzł, ale mi się nie chce. Innych tego.
Jest 8:30, jest sobota wieczór i są lagi, jak nie wiem. Mhm. Mhm. Co będziesz robił w pierwszy dzień wiosny?
Jeździł na sankach.
Lepił bałwana.
Znaczy, do mnie przyszedł akumulator i ta tylnia lampa i teraz będę to kolanko wymieniał, które ty mi wgniotłeś.
Osłonka. W 2012 tańczyło się Gangnam Style, nie?
Aha. A teraz Harlem Shake'a.
A teraz tańczy się Harlem Shake.
Boję się 2014 idąc tym tokiem myślenia. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, tak drodzy widzowie, że dzieci rodzą się coraz głupsze z roku na rok.
Można już określić, że jest głupie.
Tak, jest na pewno głupsze.
Zauważyliście, jak on się szybko wycisza? To jest normalnie talent wrodzony.
No wiem, talent wrodzony. Już ten, mi leży na fałdzie brzusznej i tylko podnoszę. Powiedzmy, że bliżej ręki mi leży...
Dobra, nie wnikajmy, co ci tam leży. Ty na to, żeby wpuścić na boisko żyłę.
<laughs> Ale oni fajnie biegają. <laughs> Szkoda, że nie skaczą. Jabłuszko i do zobaczenia w drugiej części. Na razie. Birna.
Co? A, no, na razie.
I tu bez powitania powiem. Jak się zaczyna druga część. Tak, tu się zaczyna druga część. Jo. Nie no, powiem siemanko, siemanko.
Że Chuck Norris doliczył do nieskończoności dwa razy.
No bo ile pompek zrobił Chuck Norris? Wszystkie.
Wszystkie.
Bada boom!
Nie religii, co żeś zrobił już z telefonem.
O Jezus, będziesz się czepiał. Chciałem wyciszyć telefon, a zamiast kliknąć milcz, kliknąłem drugi raz na normalne dźwięki i było ty tyt.
Wszyscy.
Uuu, ktoś tu ma telefon.
Tak.
No naprawdę! No, mów suchara.
Ale lagi. W nocy żona do męża. Tadziu, w kuchni mysz piszczy. To co, mam ją naoliwić?
<laughs> Kotolot.
Jak nazywa się latający kot?
Klocuch 12?
Nie, kotlecik.
Rudy, dawaj. Druga grupa ma rude włosy.
Koniec tematu. Ale było dwóch rudych. Ale u nas też była jedna ruda. Dla mnie to jest rudy. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie. Coś te pioruny napierdzielają ostro. I ja widzę tylko ziarenka tego, potasu.
Sławomirowi Peszce zaszkodził alkohol, a co Wojciechowi Szczęsnemu?
Klocuch 12?
Tytoń.
Rasisty.
O. Informatyk do informatyka. Pożycz mi 5 stów. Albo nie. 512 dla równego rachunku.
A tobie się nie nudzi?
Jakieś suchary suche, jakieś suchary suche.
A są mokre suchary?
Mokre suchary.
Mokre suchary. Te suchary. Je twój stary.
Jak odchudza się Amerykanin? Jeździ do McDonalda rowerem. Jak rolnik zarabia na życie?
Na życie.
Co robi komik w garderobie? Żarty sobie stroi.
Nie szpanuj angielskim.
Kto dzisiaj ubrał spodnie? A co? Choinki w domu nie masz? No jak można ubrać spodnie? Spodnie można założyć.
Nie szpanuj angielskim. A co ma choinka?
Tytoń. Choinkę ubierasz, a spodnie zakładasz.
Nie szpanuj angielskim.
O. O.
Na pierwszym miejscu jest kot.
W pierwszym miejscu jest obrazek, potem jest jeszcze jakiś obrazek, jeszcze jakiś obrazek, jeszcze jakiś obrazek. Potem jest sarna.
Klocuch 12. O, ty, to sarny są już bardziej popularne od kotów.
I potem jest kot. A niżej jest facet.
Klocuch 12.
Nie, na rynnie z gołą dupą.
Dupy naszego reprezentanta.
A nie prościej wpisać kot?
Nie mam miecza! Zeżarłem schaba, chociaż mogłem wziąć co innego. Teraz będę biegał...
Gołą dupą. Nie mów tak. Zakaz wjazdu nie dotyczy Chucka Norrisa.
No, Chuckowi lepiej się nie narażać.
Chuck Norris nie ma brody. To są korzenie jego zębów. Chuck Norris zamówił Big Maca w Burger Kingu. I dostał.
Ciekawe, ile ludzi nam przyjdzie na pogrzeb Chucka Norrisa.
A Chuck Norris potrafi nacisnąć Ctrl Alt i Delete jednym palcem. To było złe.
Dobrze mówię?
Mhm.
10 punktów dla Gryffindoru! Wow! To zaczyna. No, nie, znaczy, no, tak, no ale... Czekaj, co? Przepraszam, ale ja już wieczorem się gubię.
Daję ci plus 10 do męskości.
Chuck Norris zgolił brodę. Minus 5 do męskości. Teraz można po nim jeździć, bo bez brody jest bez mocy. Chuck Norris bez brody to nie Chuck Norris. To jest jakiś tam pan Norris.
Kupę?
Co tak długo srałaś?
34 odjąć 16 i to jest 18, proszę państwa. Nasze zaawansowane rachunki.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na trzecią część.
Papa, Chuck Norris jest miękki. O Boże, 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 Bożenko.
Wieczorynka!
Może ta baluga leci. Mógł tego ze zdjęciem Tuska takie coś zrobić.
Baby. Byłem z tobą pod prysznicem.
Birna pedał, dupę sprzedał. Znalazłem coś, lol, znalazłem coś.
Grzybki halucynki.
Grzybki Harlem Stepinki. Ciekawe, czy jest Harlem Shake Dubstep.
Znalazłem Harlem Shake Dubstep Remix. O, to wy... O, to macie... O! <laughs> Ty, wiesz, wpisałem w Wikipedii, zgadnij co.
Klocuch 12?
Kulki analne.
I to się w dupę wsadza.
Początkujący mogą mieć mniejsze, a zaawansowani użytkownicy większe rozmiary. To co, będziesz mierzył?
Druga strona jest po lewej stronie.
No, on ma kartę dźwiękową zewnętrzną. <laughs> Ja mam stopy! O oscillococcinum.
Ja nie mam siły na Oscillococcinum. Dlaczego Oscillococcinum nazywa się Oscillococcinum? Przecież tego się kurwa nie da wymówić. Ile masz lat? Tyle co miał święty Mikołaj, kiedy był w moim wieku. A! On ma jackpies! On ma jackpies! Fuck. Przegrałem! Juhu! Dziękuję za uwagę! Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć! Pa!